Jest pasterzem moim.
Ten wjeżdża, odpalana jest kamera. W górę leci lewa dla każdego rajdera.
Dobrze, familia jedzie na obiadek <clears throat> po rozłożeniu się na noclegu. Znowu mamy fajną drogę. Wszędzie tu są fajne.
Widoki, widoki petarda, nie?
No.
No.
Trzeba przyznać. Ład, ładniej niż u nas, kurde, tam Wisła w stronie, nie?
W Beskidzie? No.
Tak.
Zdecydowanie. Tu takie w ogóle te lasy takie zielone, takie pełne, nie?
No.
To są takie drzewa iglaste, a u nas takich też nie ma.
Mieszane, u nas jest mieszany las.
To są tuje, tuje, nie?
Liściaste i las. W błocie, kurwa.
Do zdjęcia, żebyście rozebrali. To do sesja rozbierana.
Ta-da-da. Uśmiech, albo siądźcie już, no. No.
Nie masz takiego stojaka.
No nie no.
Ja mam.
Dobra.
Jak on z rybnika nie umie, kurwa,
Ej, ja mam.
Okej, let's go.
Po, powiedz mi tylko, Grze, Grzesiu, powiedz mi, ja mam torbę zapiętą, czy nie?
Jedziemy.
Tak.
Dobra.
Niech tu nie zamura! Dawaj, dawaj! Lewy pas jazda! Dajesz to, czy nie? Nikt tu nie zamura!
No to jak
Tu chwila dla vloga. Siemanko w dniu drugim. Ekipa wstała. Nawet pomału jedzie. Jedziemy na śniadanko do Maczka. Potem parę obiektów do zwiedzania, to jakieś przebitki spróbujemy nagrać. No. Jezu, jak tu jest ładnie. Te górki po prawej.
I o to chodzi. Ale widok, patrz.
No.
Widoczność jest super.
A tam kto par-, to, to, tam Tomeczek parkuje?
No, Monika się na chodniku.
No tam widzę Tomka. A mi się tu podoba. No, ja jadę.
No się wiebiemy, chodźcie.
I tam do końca dojedź.
No, bo my teraz nie wykręcimy. <laughs>
A ja stoję przy głównej drodze.
Przy murku mamy stać, nie? To musisz to dociść do końca.
No, dupej Pawełek.
A, a, czekaj. Czekaj.
A poczekaj, ja tam do ojca jadę.
Bo zaraz. A. Dobra, biegam w
Nie bój się, Gregor.
Pełna pizda ogień.
Jest pasterzem moim.
O, jest Dawid!
Nic mi nie brak.
Niczego mi...
Kurwa mać, z kim ja jeżdżę, ja pierdolę.
Jak to było jeszcze sama?
Bardzo fajne, religijne chłopaki, kurwa.
Opa. No.
Nie, bo ty na mnie spojrzałeś.
Królewski orzeł.
<laughs>
Moje
Co, co drugi to
Usta.
usta dziś wyrzekły me imię.
ministrant.
Jechać, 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 kurwa, jechać!
Ale powiem szczerze, jak się tak spokojnie jedzie, to też przyjemnie, nie? Jak nie ma samochodu.
Tak. Prawda.
To jak, jak przyjemnie, to pełnym ogniem idę, kurwa.
Daniel mu na dupie siedzi, poganiał go!
Ja klepie mnie, kurwa.
Jak poganią, łapie, ja tu kurwa spacer.
Ale przyjechali turystycznie czy kurwa na wyścigi?
No właśnie, driving, kurwa, miał być.
No, no. Tam jest Janosik. Pa, Janosik na skale. Zdjęcie wspólne z, tutaj z urządzenia samostabilizującego.
Ale mamy ustawić jakoś ładnie do zdjęcia, na motorki siąść?
Czy, czy tylko tak po prostu stać?
E, tam au.
Uwaga, panowie, uwaga, bo auto. Auta.
Jakie auto, kur...
Ohoho.
Kurwa, to przepraszam, pierdolę. Ja tam nawet nie patrzę, bo kurwa mnie paraliżuje.
Nie, stary, tutaj byś się zatrzymał na tych drzewach.
Ale to jeszcze lepiej jest, dalej.
<laughs> Kurwa! Ja se, ja se będę cisnął ten piździk.
O,
Kurwa, ja tak nie umiem, mnie niewygodnie.
Jest źle.
Cicho, wyprawa. Miały być atrakcje, są atrakcje.
Kurwa, ma.
O, ale patelnia! Grzesiu, hopie.
Czekaj, skła- nie, składam się, zobacz.
O, ja, ja to z, z nogą na ziemi się będę składał.
Dobra, dobra.
Dawaj, Gregor. <laughs>
Kurwa, to sypu jak chuj, ja mam syk.
Dawcy na motorach.
Kurwa.
Thousand Boys, chłopaki na krosach.
A to jest chłopaki na dziurach, kurwa.
<laughs>
Kurwa, to, to jest to, że kurwa myśmy zamiast się cofnąć, to myśmy kurwa pojechali do przodu.
No.
I on wybrał trasę, kurwa.
O, kurwa. O. Chyba mi orszak będzie zawieszenie jeszcze.
<laughs> Ej, o tym samym myślałem, że lagi do wymiany będą.
No tutaj jest znowu ładny, ładny asfalt.
No, sto metrów.
Nie, no dobra, nie być, nie narzekaj.
O, ja wam tu nakręcę, jak przejeżdżacie sobie, ekipa cała. To. Dawać, dawać, dawać panowie.
Chyba wolę,
L
chyba wolę tą łąką jechać, kurwa.
Dawaj, dawaj.
Nie.
To wygląda jak rajd Paryż-Dakar. Enduro Boys, chłopaki na dziurach. Bo elita nie jeździ tam, gdzie droga równa.
Ale abstrahując wszystko od wszystkiego od tej drogi, ale kurwa e, ładne widoki.
Ładne, ale tam nawet droga do domu ma lepszy asfalt niż to nasze. No, ja też lędźwie to mam do wymiany.
Kurwa, ale domek ładny po lewej, ja
Wow, no.
nawet, nawet drogę ma lepszą niż tą, co my jechali.
<laughs> Ale po prawej, Boże, ta pogoda w ogóle nam tak siadła.
No. Ale patrzcie z tyłu, kurwa.
<clears throat> Chwila dla vloga. Na Zamku Książ było tyle. Na Zamku Książ było tyle ludzi, że stwierdziliśmy, że jedziemy dalej. I jedziemy, no bo twierdzę Srebrna Góra.
Ten, skracamy tu jakąś drogę, bo za chwilę wyjeżdżamy na, na główną.
No, o gorzej jak tu zaś asfaltu zaraz nie będzie.
Chodź.
Jolo.
Idziemy.
Jedziemy?
Jedź.
Najwyżej wpa- najwyżej wpadniesz.
Kurwa, mam nadzieję, że to wytrzyma.
Ale przeprawa.
Kurwa, ale w którą domek?
Prawo.
Brawo.
Ja pierdolę.
Nagrywaj to, nagrywaj!
Nagrywam. Pięknie, dziewczyny.
Kurwa, te deseczki takie no.
O, słychać je jak pracują, nie?
Ale skrót znalazłem, co?
E? Jakiś piesek się wyprowadza.
O.
Na pewno jest lepsza niż te dziury, kurwa.
No, w sumie. Ale jest klimacik.
Cały czas jedziemy prosto, cały czas prosto, wiesz?
A to pod tą Srebrną Górą jest niby ta złota komnata, złoty pociąg, czy to nie te klimaty?
No.
A ty faktycznie to był ten pociąg.
No, niedaleko no.
Złoty. No.
Ej, tu trąba powietrzna na parkingu.
O, no.
Mi się koperta nie klucze mam w kieszeni. Nie czekajcie na mnie. Cały rok, cały rok chodziłem do roboty, żeby teraz zemdleć pod górkę, człowieku, żeby odpocząć.
Uwaga, ślisko się robi. Jeśli ktoś ma rozrusznik serca, no to głupio rozłączyć, prawda? Zrobimy. Ci, co zostają i są niepełnoletni, ja mówię nie, do niepełnoletnich do opiekunów. Gdy krzyknę uwaga, każdy niepełnoletni obowiązkowo musi zatkać uszy. Jeśli nie sobie w stanie sam, sam, wróć, w stanie sam zatkać uszu, trzeba takiemu zatkać uszy. Ja nie wiem, czy karabin wystrzeli za pierwszym razem, bo on rzadko strzela za pierwszym razem.
Jak chłop zatyka uszy, to ja se też zatkam.
Ale kiedyś wystrzeli. Mój rekord... Uwaga! O. Uwaga! Podejrzewam, że nie strzeli.
Wyjeżdżamy <clears throat> z twierdzy Srebrna Góra w kierunku domu, już trochę późna godzina. Także szybki szpil. Jedziemy teraz przez jakieś wiochy. Gdzie tej góry taki ścięty jak wulkan.
A, no. To jest woda, to jest zawsze.
Ja.
To jest na...
<laughs> Ej, ale widok przepiękny teraz mamy.
Nagrywasz?
No w tym momencie tak. Ale tu nie ma czasu na widoczki. Jestem już prawie pod domem. Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie teraz na ujęciu. Przypuszczam, że nie. Już jest za ciemno, a kamera jest ustawiona na dzień. Dwudniowy wyjazd majówkowy można uznać za zakończony. Obyło się bez przygód. Było spoko. Trochę nam się powrót poprzedłużał, ale trudno. Ogólnie bomba. No i tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdro, nadawał do was Danny.
Ten wjeżdża, odpalana jest kamera. W górę leci lewa dla każdego rajdera.